Tak, to wnętrza niezmienione od dziewiętnastego wieku, dzięki temu, że ten Matejko w tle, zachowano, a dom szedł w ruinę. I stąd y, powrót w rodzinne wakac- czasy dzieciństwa pani Marii, która wtedy już miała urządzone życie w Warszawie, dom, praca, mieszkanie w bloku. Przypominam, lata siedemdziesiąte ubiegłego wieku. Każdy marzył o tym, żeby ciepła woda w kranie i żeby do bloku i wszyscy chcieli nowego. A ona w odwrotną stronę zlikwidowała mieszkanie w bloku w Warszawie, gdzie był praca i awans. Przyjechała do Wiśnicza, gdzie o pracę było trudno, do domu, który był ruiną, po to, żeby go ratować, żeby jako narodowa pamiątka mógł trwać nadal. I pięćdziesiąt lat życia oboje przeznaczyli na opiekę nad tym domem, y, która y, stała się o tyle uciążliwa, że o ile to mieszkanie w Warszawie weszło w remont, a jeszcze państwo musiało pomóc dach położyć, mówię o tych latach siedemdziesiątych, to potem dbałość codzienna wystarczało, ale dom doszedł do momentu, że te, po tych pięćdziesięciu latach potrzebuje znowu gruntownego remontu. I to już rodzinę przerosło. A e, pytanie, gdzie są, gdzie się kończy ta prywatność, a zaczyna pamiątka narodowa? E, z jednej strony są tu rzeczy do fortepian, na którym grał Matejko, nuty rodzinne, gdzie przecież on z głowy Chopina, Mendelssohna, ale nuty, które tu były do grania na cztery ręce, to z żoną, to on się chyba najlepiej dogadywał muzycznie. Ona kształcony sopran przepiękny, w Umiarskiego w operowe kształcenie głosu, a on z upodobania grywający, bo nawet ojciec mu to zaszczepił, bo tu do młodszych może powiem, że Matejko był dziewiąty z jedenaściorga dzieci. I było to w czasach, kiedy nie było ani pięćset, ani osiemset plus. I tata z małej pensji musiał wykształcić dzieci, bardzo chciał dać im dobre wykształcenie. Starsi bracia się uczyli dobrze, a Jaś mówił, że niemieckiego uczyć się nie chce, a w szkole